Mega wam dziękuję za 140 subów. I dzisiaj się dowiecie, czy te dwa filmy to fake, czy prawda. Czy dzisiaj wstawię swój drugi film. A nikt się nie dowie. Nie zobaczycie tego. Także musicie sprawdzać, czy będzie nowy film, czy nie. Jak myślicie, ta była ustawka tylko pod film, żeby nagrać coś takiego śmiesznego. Czy to jednak prawda? Dalej możecie głosować. Jeśli film się pojawi, no to ankieta jest skończona. Jeśli film się nie pojawi i to tylko pod ten shorts, no nie, ten shorts, to po prostu powiem, że ankiety koniec i ogłoszę prawdę. Także możecie wyczekiwać, czy będzie, no, ten film. O, tak. To chyba na tyle. Zaraz wstawię kolejny shorts, bo generalnie nie, że się robi, ale mam go w tych w wersjach roboczych, także jest w drodze ten filmik. Teraz będę go kończyć, także no. To było na tyle, buziaczki.